Witajcie moi drodzy gorąco i serdecznie. Tym razem mam dla Was przepyszny przepis. Wjeżdża na stół e, jabłecznik, który pachnie obłędnie, jest dziecinnie prosty. Gwarantuję, że każdemu wyjdzie. Także jeżeli ktoś nigdy w życiu nie robił żadnego ciasta, to obiecuję, że to jest jedno z tych, które wychodzi za pierwszym razem i wychodzi za każdym razem. E, ja przechodzę od razu do pieczenia, bo tutaj już jest po prostu kolejka, żeby zjeść i dzieciaki już nie mogą się doczekać, e, żeby posmakować, a Wam życzę udanych wypieków. Do przygotowania kruchego spodu będziecie potrzebować dwóch szklanek mąki, trzy czwarte szklanki cukru, jedną dużą łyżkę proszku do pieczenia oraz trzy żółtka, a białka oddzielamy i pozostawiamy w misce do ubicia w późniejszym czasie na naszą piankę. A teraz zabieram się za krojenie margaryny, trzy czwarte kostki. I wyrabiamy ciasto. Musi być konsystencji takiego mokrego piasku. Jak widzicie, ja używam do tego rękawiczek, bo najlepiej mi się w nich pracuje. Następnie wysypuję wszystko na foremkę i sekretem do tego kruchego spodu jest fakt, że nie ugniatam go za bardzo, tylko delikatnie przyklepuję i pozostawiam może jedną trzecią na kruszonkę na górę.
What would it be?
Następnie wykładam jabłuszka. Tutaj mam pięć dużych jabłek zmielonych w Thermomixie, ale jeżeli nie macie Thermomixa, to możecie sobie je zetrzeć. I na, tych, na start na takich dużych oczkach wysypujecie na kruchy spód. Następnie posypuję cienką warstwą cukru oraz cynamon. Jabłko i cynamon to jest must have i one po prostu muszą ze sobą grać. I tak wygląda z bliska ciasto. Następnie przechodzę do ubijania piany na bezę, na górę i dodaję trochę cukru. No i jak beza już jest gotowa, widzicie, nie wypada z miski, przekładam ją do foremki.
Happen in an instant.
Na koniec posypuję cienką warstwą kruszonki i praktycznie nasze ciasto jest gotowe do wstawienia do piekarnika. Pieczemy na termoobiegu w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni przez około czterdzieści pięć minut, ale obserwujemy bezę, czy nam się nie przypala. Jeżeli będzie się rumienić zbyt mocno, to skręcamy do stu sześćdziesięciu stopni. Jeżeli pozostanie Wam nadmiar kruszonki, to spokojnie możecie przesypać ją do woreczka i wstawić do zamrażalnika. Idealnie będzie mogła Wam posłużyć jako kruszonka na przykład pod owoce w późniejszych wypiekach. A moje ciasto jest już gotowe, pachnie obłędnie, beza jest idealna i możemy przejść do testu smaku. A teraz, moi drodzy, najprzyjemniejsza część oczywiście tego filmu, czyli taste test. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Beza jest idealna, chrupiąca na górze, a w środku jest taka mięciutka. Także zaczynam, moi drodzy. Nie wiem, czy było to słychać, ale jak pięknie. Dobra. Mm. Jabłuszka są jeszcze ciepłe w środku. Mm. Nie chwaląc się, ale jest turbo smaczne. Mhm. Połączenie cynamonu kruchego spodu, nie za mocno przygniecionego i ubitego, i po prostu tej delikatnej pianki na górze, słodyczy jabłuszek i znaczy te jabłka są lekko kwaśne, ale słodycz pianki plus cynamon i ta kwaśność jest po prostu przepysznie. Mm. Ja gwarantuję Wam, że to ciasto zniknie za półtorej godziny, już go nie będzie. Mm. Koniecznie dajcie znać, czy próbowaliście i jak Wam smakowało. Jeżeli Wam się podobał film, to oczywiście kciukujcie. Nie obrażę się, jeżeli wyślecie ten link komuś do polecenia. No i do zobaczenia w kolejnych produkcjach, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.